Witam na moim kanale. Mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zobaczcie, jaki mamy dzisiaj ładny poranek. Jejciu, nareszcie wróciłam do Mersin. Uwielbiam te poranki, kiedy po prostu słońce wstaje i widzę morze. Witajcie, witajcie w słonecznym Mersinie. No, znowu za ciepło się ubrałam, założyłam sweterek i kurteczkę, ale wiecie, dzisiaj spokojnie można tutaj spacerować w sweterku. Nie jest chłodno, nie ma wiatru, jest słonecznie. Zrobiłam w domu porządek, pranie, gotowanie. No, odpoczęłam po tej całej drodze. No i zabieram Was na spacer. Stęskniłam się już sama za tą okolicą, więc idę nad morze. Jestem znowu w Mersin, znowu spacery. Jeju, jak się stęskniłam! Dopiero zrozumiałam to, tak dotarło to do mnie, jak wczoraj wysiadłam z auta i usłyszałam szum morza. No, to jest fajnie zasypiać, kiedy się słyszy morze, no i budzić się szumem morza. Wow. No to zabieram na jakiś taki króciutki spacer, bo niedługo, tak jak ktoś mnie już ogląda, no to niedługo muszę jechać na tańce, bo dzisiaj mamy lekcję tańca znowu. Fajnie mamy tutaj wybrzeże, ale akurat tutaj miejscowi się mało kąpają. Jadą na trochę dalsze plaże, gdzie mniej kamieniste są, piaszczyste. Tutaj też można, bo woda wygląda na czystą. No ale wolą pojechać troszeczkę dalej.
No a tutaj cała aleja eukaliptusów. Tak sobie myślę, że to są właśnie te drzewa. Jak kiedyś byłam w Australii, to właśnie tam mnóstwo tych drzew jest. Tutaj mamy takie ławeczki. Można sobie usiąść i podziwiać morze. <laughs> Akurat statków dzisiaj nie ma, ale zazwyczaj widzę jakieś takie ogromne statki, które mijają tutaj i płyną do portu, bo w Mersin jest trzeci pod względem wielkości port w Turcji, do którego przypływają bardzo duże statki towarowe. No i ja je bardzo często widzę. Będę się powtarzała, <laughs> że jest gorąco, naprawdę jest gorąco. Spotkałam moich sąsiadów. No, normalnie w Turcji to chyba nie mają alarmów, bo najlepszy alarm to jest sąsiad, a najlepiej sąsiad, który nie pracuje, który cały czas jest w domu, a w domu na przykład tutaj dużo kobiet nie pracuje. Więc zaraz moja sąsiadka zapytała mnie, gdzie jestem, gdzie byłam, <laughs> że nie widziała mnie od dłuższego czasu, czy wszystko w porządku. No to właśnie opowiedziałam, że byłam w Stambule, więc jednym słowem, sąsiedzi wszystko widzą. Zaprosiła mnie na herbatkę. No, bardzo miło, bardzo fajnie. Na pewno się wybiorę. Fajnie, fajnie w ogóle pójść tak, odwiedzić Turków w ich domach, bo mogę po turecku sobie porozmawiać, bo akurat ci nasi sąsiedzi po angielsku nie mówią, mówią tylko po turecku, więc dla mnie to jest po prostu ogromna możliwość porozmawiać. No i dzisiaj powiedzieli, że mój turecki jest bardzo fajny, jak się go nauczyłam. Ojej, nie jest aż tak fajny, ale mimo wszystko potrafię się dogadać i to bardzo cieszy. No i Turcy zawsze mówią mi komplementy ze względu na ten mój język, no więc fajnie. Muszę się przyłożyć troszeczkę do tego języka, bo ostatnio zajęłam się innymi rzeczami, między innymi YouTube'em, więc zaniedbałam swój turecki. No i tak, teraz właśnie siedzę sobie o, z takim widokiem, pokażę. A Fajnie, prawda? Jejciu, jak ja lubię Mersin. Stambuł jest wow, no ale i Mersin ma to coś takiego bardzo fajnego w sobie. Nareszcie wróciłam, będę chodziła na spacery, pokażę Wam kolejne okolice tutaj. No ale nie wiem, wspominałam, że Stambuł się znowu pokażę, bo gdzieś raz w miesiącu będę w Stambule przynajmniej przez kilka dni, więc kto przyszedł do mnie właśnie na kanał ze względu na Stambuł, to Stambuł też będzie i dużo go będzie, bo w Stambule jeszcze zostało bardzo dużo takich miejsc, które chciałabym pokazać, ale czekają one na wiosnę, bo wiosną dużo ładniej tam jest, bardziej kolorowo, no i milej się spaceruje, bo jest dużo cieplej. No i tak, tutaj jest ciepło, bardzo ciepło. Naprawdę mam ochotę zdjąć kurtkę, no ale może nie będę ryzykowała, żeby się nie przeziębić. No i co, jeszcze troszeczkę się przespaceruję. Dużo ludzi dzisiaj jest. Na placu zabaw właśnie też pełno dzieci. Dużo ludzi spaceruje, biega. Fajnie, muszę zacząć biegać tutaj, <laughs> bo naprawdę warunki aż sprzyjają i aż wstyd, żeby nie zacząć. No co, idziemy dalej. No a tutaj sobie pieski na plaży. <laughs> W Mersin dużo psów jest. No i te akurat tutaj bardzo ładne. I tak właśnie Turcy spędzają czas wolny. Przy tutaj tak jak są takie kawiarenki właśnie przy morzu, można sobie usiąść, herbaty się napić, no po prostu super. Panowie łowią ryby. No tutaj niedojrzałe, no właśnie niedojrzałe co? <laughs> Może cytryny.
Oj, jaki kotek ucieka ode mnie. No, nie bój się. Piękny jesteś, ojeja. Wystraszony trochę. Uciekam, nie będę go straszyła. Kolejne drzewo z turunżami, po prostu rosną tutaj wszędzie, po prostu wszędzie. Zrobiliśmy bardzo dużo tego dżemu, zawieźliśmy dla naszej rodziny, bardzo im się spodobało. No i co? Będziemy musieli jeszcze zrobić, bo podobno najlepszy czas na robienie tego dżemu jest styczeń i luty, więc zanim jeszcze są, czeka mnie znowu <laughs> duża praca z tymi owocami. Tutaj kolejny piękny park. No oczywiście <laughs> kwiaty. Tak ładnie wyglądają. Kiedyś pokazywałam już Wam to drzewo. No i teraz spotkałam pana, który właśnie kroił sobie te rzeczy i będzie robił koszyki z tego, jakieś takie ozdobne, malutkie. No proszę, nie wiedziałam, że to można tak wykorzystać. Akurat to drzewo też bardzo fajnie wygląda, ale nie mam pojęcia, co to jest. Z daleka jak nasza porzeczka, no ale to nie jest porzeczka oczywiście. Zobaczcie, takie dość, dość duże drzewo, a ma takie fajne owoce. No chyba też niejadalne, nie wiem. <laughs> Próbować nie będę. A tutaj takie domki w pierwszej linii od morza. Myślę, że fajnie tak mieszkać. Wychodzisz sobie na balkon i morze jest tak bliziutko. Ps, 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 ps. Ps, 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 ps. Miau.
Ps, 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 ps. Nie chcą się ze mną zakolegować tutaj. Muszę naprawdę kupić jakąś karmę i przychodzić na spotkania z kotami z karmą. Ej. <laughs> No czego się boisz? No nie. <laughs> Kolejna próba. <laughs> Nie udało się. No i wracam do domu. Zobaczcie, ile mamy tych kwiatów tutaj. No ładnie, zima, a mimo wszystko jest kolorowo. Koniec spaceru. Wracam do domu. Muszę się przebrać, no i czekają tańce. Stęskniłam się bardzo, 2 tygodnie bez tańczenia, jednak no, daję o sobie znać. Bardzo chcę pójść, no poćwiczyć, bo dla mnie to też jak sport, więc no co, będę się dzisiaj w tym miejscu żegnać. Dzisiaj taki vlog, pół dnia odpoczywałam, teraz też spacer, no i kolejne tańce. Pa, pa!